Cztery rzeczy, które mogą zaszkodzić zdrowiu psychicznemu. Negatywna mowa o sobie. Nasze umysły są potężne, a słowa, które do siebie mówimy, mają znaczenie. Negatywna mowa o sobie może wywołać burzę zwątpienia i niepokoju. Porównywanie się. W dobie mediów społecznościowych porównywanie się do innych stało się niemal drugą naturą. Pamiętaj jednak, że podróż każdego z nas jest wyjątkowa. Skup się na własnych postępach i rozwoju. Świętuj swoje osiągnięcia bez względu na to, jak małe są. Niezdrowy styl życia. Nasz umysł i ciało są ze sobą ściśle powiązane. Dbaj o siebie, odżywiając swoje ciało pożywnym jedzeniem i angażuj się w regularną aktywność fizyczną. Chowanie urazy. Trzymanie się urazy i niechęci może stworzyć w nas toksyczne środowisko. Przebaczenie nie oznacza przyzwolenia na przekraczanie twych granic. Twój umysł jest jak ogród. Pielęgnuj go pozytywnością, życzliwością i samoświadomością. Napisz w komentarzu. Świadomy. Obserwuj, wspieraj kanał. To pomaga nam się rozwijać.